Zastanawiałeś się kiedyś, jak ogolić creepera w Minecraft? Na to prosty sposób, o którym przekonasz się w tym odcinku. Hej, a więc cześć, witajcie, ja jestem Adam i dzisiaj będziemy golić moby w Minecraft. Co jest, jak skoczyło? Daleko. <laughs> Widzowie. Pewnie teraz zapytacie, jak można ogolić moba w Minecraft? Słuchajcie, musicie pisać taką prostą komendę. Dokładnie taką komendę, widzowie. Pojawiają wam się nożyce do mobów, nie? Wiecie, o co chodzi. I to teraz, na przykład bierzemy sobie kogokolwiek moba, na przykład, gdzie są moby? Tu są, nie, nie w tym, którym były moby, w tym były moby, nie? Bierzemy sobie creepera, nie? Bierzemy sobie creepera i stawiamy go tutaj, nie? Na lodzie i patrzcie. Jest ogolony creeper, dostajemy tutaj barwnik zielony z creepera. Za różnych mobów dostajemy różne rzeczy, na przykład z golema dostajemy zbroję czy coś. No to wszystko wam za chwilę pokażę. No, bo to jest fajne. Giga Cox, taki ogolony creeper, widzicie, jak on wygląda? To jest wszystko ładnie ogarnięte, widzowie. Giga Cox, widzowie. Jeśli chcecie więcej takich odcinków z modów do Minecraft, to jest mod dokładnie, dokładnie to jest datapack pewien taki, który na il-, pewną ilość łapek, czyli dokładnie na dziesięć łapek wam udostępnię, to zostawcie tutaj właśnie dziesięć łapek w górę i już w tym momencie w ogóle zostawcie łapkę. Pojawi, pojawi się więcej odcinków właśnie z modów i będzie fajnie i ciekawie. Wow, walą krowę. Krowę też ogólmy. Nie uciekaj, krówko. Ej, nie uciekaj. O, ogolona krowa, widzowie. <laughs> Widzicie, to jest krowa, jest biała. W T F. Możemy kozę ogolić? Golimy kozę. Z mobów, które jeszcze mogę ogolić, widzowie. Mamy jeszcze Blaze, można jeszcze ogolić Blaze'a, nie? Blaze, Blaze to jest płomyk, nie? Blaze'em jest płomyk. Gdzie my tu mamy płomyka teraz? Czekajcie. Tutaj są, nie, tutaj był, w tej był. Pamiętam, gdzie się znajdowały te. No, spójrzmy, piszmy. Płomyk. Płomyk. Jest płomyk na Blaze'a. Zostawmy Blaze'a. I ogolony Blaze, widzowie. <laughs> Różowego Blaze'a w Minecraft, nie? To jest mega takie wow, jakby. Biały Blaze, jak on wygląda, widzowie? Przyjrzyjmy się mu. Widzicie, jak on wygląda? Jest cały biały, jest cały biały, widzowie. W sumie tutaj, Jezu, ja mówię, jest cały różowy, widzowie, czemu mówię biały? Widzowie. Możemy tak jeszcze ogolić golema, widzowie, tylko teraz zbudujemy sobie golema. Tak się tworzy chyba golema, albo jeszcze jeden w górze, zobaczymy za chwilę, nie pamiętam. Tak się tworzy, tak się tworzy golema, widzowie. I golimy w tym momencie golema, trzeba w niego dużo przyłożyć tych, tych, tych. O, ogoliliśmy golema. Ogoliliśmy golema. I patrzcie, widzowie, tak właśnie wygląda ogolony golem, nie, widzowie? Chodzi słońce i ładnie bardzo widać, jak zachodzi słońce. Tak wygląda właśnie ogolony golem, jest on, <laughs> jest no śmieszny jest, widzowie. Taki ogolony golem, widzowie. Giga Cox. Widzowie, ogolimy jeszcze sobie dzisiaj kurę i świnię. Świnię i kurę. Okej, widzowie, słuchajcie. Jak ogolić kurę? W tym momencie poradnik, widzowie. Jak ogolić kurę? Patrzycie jej prosto w oczy. Stój.
Ją golicie. I pytacie tutaj jakby... Jakby wydzielinę skóry, nie? Dobra. I świnie też golicie tak, nie? Tak, szybko myk, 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 wybieracie wydzielinę skóry i macie, znaczy świnie w tym przypadku, i macie ogoloną świnię, nie? To wygląda prawie identycznie, tylko tak trochę bardziej blado. Blada świnia w Minecraft, nie? Okej, jeśli ten odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym odcinkiem i do następnego, cześć! Wow!